Witajcie, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na tygodniowym czytaniu z kart Tarota dla zodiakalnych bliźniąt. Będzie to tydzień od 24 lutego do 2 marca. Moi drodzy, przyjrzymy się Waszej sferze miłosnej i Waszej sferze zawodowej, finansowej. Moi drodzy, zanim zaczniemy, chciałem Wam bardzo podziękować za Waszą dotychczasową aktywność na moich profilach na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie oraz na TikToku. Bardzo również dziękuję Wam za obecność Waszą na live'ach na TikToku. Jesteście, moi drodzy, nieocenieni i dajecie mi ogromnego kopa energetycznego do działania. Naprawdę jestem Wam bardzo, bardzo za to wdzięczny. Okej, moi drodzy, żeby nie przeciągać, żeby nie było jakiegoś stuletniego wstępu, zaczynamy. Pierwsze czytanie będzie czytaniem miłosnym dla bliźniąt. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień w miłości. Co tam w tym czasie do Was, moi drodzy, nadciąga. Zobaczmy, jaki będzie to tydzień. 24 luty, 2 marca, moi kochani. Moi kochani, moi mili. Moi mili. Okej, jeśli chodzi o miłość, to macie bardzo pozytywną energię na ten tydzień. Siłę do przełamywania barier, siłę do przełamywania ograniczeń, do pracy nad sobą. Macie mega energię, jeśli chodzi o komunikację i budowę. Także jest to bardzo dobry czas w miłości dla zodiakalnych bliźniąt. Moi drodzy, jeśli chodzi o bliźniaki w stałej relacji, to ja nie widzę na ten tydzień żadnych poważniejszych zagrożeń. Ja nie mówię, że nic się nie może wydarzyć, bo oczywiście jakaś tam kłótnia, sprzeczka, nieporozumienie, tak, ale no nie ma negatywnego wpływu energetycznego, nie widzę tutaj też jakiegoś bardzo negatywnego wpływu od osób trzecich, zatem jest to tydzień w miłości, no dla Was, dla tych osób, które są w stałej relacji, jest to bardzo dobry czas. Czas dobrych relacji rodzinnych, ale też i ogólnorodzinnych, czas na spędzanie jak najwięcej czasu ze sobą, z partnerem, z dziećmi, jeśli są. Ale powiem Wam też, że to jest czas na odświeżanie kontaktów z Waszą również dalszą rodziną. Także jeżeli na przykład macie kogoś, z kim dawno nie mieliście kontaktu, to no, dajmy na to na przykład jakiś telefon czy jakieś odwiedziny. To dobry czas na to. Dobry czas właśnie na to, żeby odbudować, żeby zadbać o te relacje też z dalszą rodziną, bo <laughs> Bo cóż, bo moi drodzy, taki czas trzeba wykorzystać, bo później się mogą pojawić jakieś inne problemy, inne sprawy życiowe i to się tak odkłada i te nasze rodziny no już w tym XXI wieku bardzo się oddalają od siebie w zasadzie do takich sytuacji, gdzie widzimy się na ślubach i pogrzebach, ewentualnie komuniach i chrzcinach i to jest w zasadzie wszystko. Dlatego zadbajcie o te kontakty, bo to jest ważne również, jeżeli macie dzieci, żeby te dzieci miały poczucie takiej szerszej rodziny niż mama i tata. To jest bardzo istotne. Jeśli chodzi o relacje bliźniaków, taką osoby, które są w takiej relacji bardziej burzliwej, relacji, gdzie są te rozstania, powroty, albo dużo jest takiej niepewności, albo ktoś kogoś cały czas goni, a ta druga osoba nie do końca daje nam się złapać. No jest tutaj zdecydowany, bardzo pozytywny wpływ na naprawę, na odbudowę, na przemeblowanie relacji na taką, która jest akceptowalna dla obu stron. Także bardzo, bardzo, bardzo dobrze jest wykorzystać taki wpływ. Bardzo dobrze. Jeżeli jeszcze ten ogień namiętności, ogień uczucia do jakiejś osoby w Was się tli i no nie chcecie dać mu wygasnąć, to jest dobry dla Was czas na to, żeby to po prostu zrobić, żeby działać. No i myślę, że nawet w takich relacjach, które od dawna są w tej złej, powiedzmy, kondycji, no również pojawi się ta energia na danie sobie kolejnej szansy, czy też nawet tej ostatniej szansy, ale wykorzystajcie to, żebyście w przyszłości nie żałowali. To jest moja rada dla Was. Wykorzystajcie wpływ. Nawet jeśli byście ponieśli porażkę, będziecie mieli pełną świadomość tego, że zrobiliście wszystko, co było w Waszej mocy, wykorzystaliście wszystkie możliwości i nie będziecie żyć z takim żalem, że jeszcze coś można było zrobić. Jeśli chodzi o bliźniaka singla, tu mamy nową relację na horyzoncie. Dobrą, dobrą energię mamy na nową relację, dobry wpływ energetyczny, ale dla relacji z osobami, no właśnie, jakimi? Z nowymi osobami w moim życiu, moi drodzy. Jeśli chodzi o osoby z przeszłości, to nie. To na osoby z przeszłości mamy wpływ negatywny. Dobrze, więc jeżeli będzie w tym tygodniu ktoś chciał do Was wrócić, albo Wy rozważacie na powrót do osoby z przeszłości, powinniście się 3 razy nad tym zastanowić, dlatego że no w kartach jest ostrzeżenie, żeby nie poddawać się relacji z przeszłości, bo wejście w taką relację z osobą z przeszłości grozi, no właśnie czym? Złamanym sercem, stratą czasu, możliwą blokadą również przed kolejnymi relacjami, ale no właśnie, gorszą samooceną.
No i czas, moi drodzy, czas <laughs> jest taką rzeczą również nieodwracalną, także ta strata czasu w wielu przypadkach jest bardzo istotna. Bardzo istotna, bo czasami popadamy w taką pułapkę myślenia, że dla mnie już jest za późno, że już mnie nic niedobrego nie czeka, albo już mój czas minął. To jest błędne myślenie, ale no niestety wiele osób wpada w tą pułapkę. Dobrze, moi kochani, teraz przechodzimy do czytanka finansowego, zawodowego. Zobaczymy, co tam bliźniak, co u bliźniaka w pracy, co u bliźniaka w biznesie, co to będzie się działo. Co będzie się działo u bliźniaka, moi kochani. Bardzo jestem tego ciekaw. Bardzo jestem tego ciekaw. Zaczynamy, hop. Okej. Moi drodzy, ale w pracy stosunkowo negatywnie. Negatywnie, moi drodzy. Energia straty i energia złej komunikacji. I musicie wziąć pod uwagę, że jedno może wynikać z drugiego. To dlatego strata może wynikać ze złej komunikacji lub zła komunikacja może być spowodowana jakąś stratą. Także musicie zwracać szczególnie na tą uwagę. Jaka to może być strata? No to może być strata jakiejś premii, strata finansowa, ale również może być to utrata stanowiska pracy, czy w biznesie utrata jakiegoś klienta, kontraktu i tak dalej. Dlatego musicie być bardzo, bardzo musicie być ostrożni. No w biznesie jest to czas taki mocno, mocno negatywny. No zdecydowanie nie jest to dobry czas na jakieś inwestycje, na rozwój, na zatrudnianie nowych osób, na wchodzenie w jakieś nowe kontakty, nowe relacje. No niestety. Niestety to dla bliźniaków finansowo trudny tydzień i postarajcie się po prostu, postarajcie się zachować spokój i postarajcie się, żeby ten tydzień, no właśnie, no nie wywrócił Wam życia do góry nogami, nie dajcie się po prostu sprowokować. Zróbcie wszystko, żeby ten tydzień Was nie sprowokował do jakichś działań, które później możecie w przyszłości, których możecie żałować. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze czytanie. Życzę Wam wszystkiego najwspanialszego, wszystkiego najlepszego i zapraszam ponownie. Wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Pa!